Między sześćdziesiąt a nawet siedemdziesiąt procent w zależności od gatunku zwierząt globalnych kosztów to są koszty związane z wytworzeniem paszy. Dlatego taką wagę przywiązujemy do tego, aby dostarczyć na rynek dla naszych hodowców jak najwyższej jakości paszy i również aby ich informować o tym, jak mają zrobić dobrze jakościową paszę, szczególnie objętościową paszę dla bydła. Jesteśmy firmą, która od siedemnastu lat zajmuje się wszystkimi gatunkami zwierząt, ale głównie to są foldery przygotowane z pełną ofertą dla bydła, dla trzody chlewnej, jak również linia produktów dla drobiu i linia produktów specjalistycznych, dodatków do zakiszania, czyli pełna gama dla obsługi wszystkich hodowców i trzody chlewnej, i bydła, jak również drobiu. Wiedzą rolnicy, że dzisiaj karmiąc dobrą paszą jakościową są w stanie optymalnie żywić swoje zwierzęta i zoptymalizować koszty. Dlatego taką uwagę przywiązują do tego, aby odwiedzać firmy paszowe takie z tradycją jak nasza na, na rynku polskim, która daje również duży serwis żywieniowy. Naszym hitem, wbrew pozorom, w tym roku nie jest pasza, ale to, że dbamy o warunki środowiska dla bydła, bo przygotowujemy ofertę, aby poprawić warunki środowiska dla krów. Jesteśmy związani w tej chwili z firmą, która ryfluje, to takie specjalistyczne słowo, ryfluje nam wszystkie korytarze gnojowe w oborze, aby te zwierzęta się nie ślizgały i nie ulegały kontuzjom. Wszystkich serdecznie pozdrawiam z portalu AgroFoto i zapraszam na naszą kolejną edycję czatu z fachowcem.